Hej, cześć, witajcie. Widzę, że Asia już trochę rozgryzła mój pattern. Jak padło pytanie, czy w drodze na działkę, to już widzę, że ktoś tu wie, co ja będę robił. Cześć, witam was wszystkich. Dobrze was wszystkich widzieć. Cieszę się, że jesteście. Tyle, że dzisiaj w drodze na działkę trochę tak, trochę nie, ponieważ e, jadę dzisiaj autem, więc e, po prostu już poczekam na autku. Zrobimy tyłem do ołtarza i wtedy pojadę. Ale brawo, Asiu, za wykombinowanie, gdzie jestem. Udało się. <laughs> Um, wiecie co, dzisiaj taka myśl. Miałem straszną pro-, straszny problem miałem dzisiaj, żeby tak naprawdę z jaką myślą um, się odnaleźć. Um, bo um, myślałem już od jakiegoś czasu, tak? Tam gdzieś bym cały, zazwyczaj to jest tak, że cały piątek już sobie też nad tym myślę, co będę mówił w sobotę. I cały piątek minął, nic ten... <laughs> Damian Kapturnik. Tak, trochę tak. Nie jest aż tak gorąco, żeby go zdjąć. Chociaż. Um, cały piątek myślałem i jakoś nic nie mogłem wykombinować. E, I wczoraj w nocy się obudziłem. W sumie to już dzisiaj nad ranem tak naprawdę. Gdzieś tam koło, w okolicach czwartej nad ranem. No i mówię, no dobra, Panie Boże, no o czym byś chciał, żebym powiedział, nie? I tak leżałem, walałem się trochę z boku na bok, to tu, to tam, coś tam i tak myślę, myślę, myślę i nic mi nie przychodzi. Myślę sobie, Panie Boże, no to o czym ja mam powiedzieć, jak mówię, nic mi nie przychodzi, nie? Eee, jedyne, co mi się przypomniało, tak wstępnie, to było to, że um, ostatnio trafiłem na taką rzecz w aplikacji, która mówiła, w Biblii, aplikacji Biblii, że um, no, że tam zostało jakieś sto dni do, do końca roku i jeżeli e, chciałbyś przeczytać jeszcze cały Nowy Testament do końca roku, no to że możemy tam ci jakby zaproponować jakieś różne plany, <laughs> na to nazwijmy, na to, żeby go przeczytać. No i że można przeczytać pismo w sześćdziesiąt dni, w sto dni, w dziewięćdziesiąt, bla, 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 bla. I tak mi to gdzieś przeszło przez myśl i sobie pomyślałem, o, że fajny, że fajny pomysł, że można jeszcze przeczytać. Zanim rok się skończy, że cały Nowy, Nowy Testament. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich jeszcze, którzy się witają. I tak naprawdę co wtedy mi przyszło takie słowo od Pana Boga. Mówię, że um, tak przynajmniej wierzę w to, że to było tak wtedy słowo od Pana Boga na to, co bym chciał się, czym bym chciał się z wami podzielić dzisiaj. Na takiej zasadzie, że mm, jeżeli twoje Pismo Święte zostaje zamknięte, to nie dziw się, że, że mnie nie słyszysz. I tak sobie pomyślałem, no tak, mówię, że przez cały tydzień teraz, tak, od ostatniego tyłem do ołtarza, mówię, jakby dobrze, że dobra, że czytałem czytania z dnia gdzieś tam rano w pracy, mówię, ale tak naprawdę swojego Pisma Świętego nie otworzyłem, nie? Eee, I miałem takie autentyczne wrażenie, mówię, no tak, mówię, w domu mam piękne trzy wydania Pisma Świętego, tak? Jedno takie, które dostałem prawie już prawie jedenaście lat temu na swoje osiemnaste urodziny. Um, od Ewelinki mojej, tak swoją drogą, <clears throat> jako prezent na moje osiemnaste urodziny. Później kupiłem Pismo Święte, które było mniejsze, które powinno mi tam być łatwiej zabierać z wyjazdy ze sobą. I jeszcze trzecie, które po prostu jest z innego wydawnictwa, tak? Troszkę inne tłumaczenie. I mówię, mam wspaniałe trzy Pisma Święte. Mówię, ale co mi z tego, że są wspaniałe i że są, jeżeli ich na przykład nie będę używał, tak? I takie, takie słowo, które mi przyszło właśnie wtedy w, o tej czwartej nad ranem gdzieś mniej więcej, To właśnie to, że nie dziw się, że, cię nie, że mnie nie słyszysz, jeżeli twoje pismo, jeżeli, jeżeli twoje Pismo Święte zostaje, jest zamknięte. Więc myślę, że to, czego to, tak jakby Pan Bóg chciałby też, też nas dzisiaj zachęcić, to do tego właśnie, żeby, żeby znaleźć ten czas, tak? Też o, o tym dużo myślałem ostatnio po, po jednej ze szkół, chyba po Najocie ostatnio myślałem, że właśnie, że tym bardziej chcę mieć ten czas, że właśnie mieć ten czas, żeby go, żeby z Panem Bogiem spędzać. I, i tak jakby i na czytaniu Pisma Świętego, ale także w każdy możliwy inny sposób, tak, że szukamy tych momentów takich styczności, że próbujemy z nim rozmawiać tak naprawdę, tak, a przynajmniej ja mówię o sobie, ale wierzę, że wy też, tak, że próbujemy rozmawiać z nim w każdym możliwym takim czasie, tak, że zawsze kiedy gdzieś nasze myśli uciekają w bok, albo właśnie mamy jakieś wolne pięć minut, to żeby zawsze zwracać te myśli do Niego, ale żebyśmy pamiętali o tym, że tak naprawdę właśnie tym, czym powinniśmy się karmić, tak jakby takim podręcznikiem naszego życia, tak, jak, jak człowiek funkcjonuje, jest właśnie Pismo Święte, tak, i żebyśmy nie zapominali, żeby go otwierać. Żeby to nie było właśnie tak, jak mówiłem wcześniej, tylko piękne wydanie, które wspaniale wygląda gdzieś na półce, nie? Żeby to była książka, tak to nazwijmy, tak? Żeby to było to, było to, po co sięgamy tak najczęściej. Ja, ja osobiście lubię czytać książki, mimo że teraz po wakacji, w trakcie wakacji i, i właśnie po wakacjach jakoś ciężko było do tego jeszcze usiąść. E, otwierać tak często jak lodówkę. <laughs> A nawet częściej, Kasiu, a żeby nawet częściej otwierać. Mm, ale kiedyś też natrafiłem na taki filmik e, na internecie, który pokazywał tak naprawdę, e, jakby to wyglądało, gdyby, e, gdyby tak naprawdę e, nasze Pismo Święte było jak nasz smartfon, nie? I budzisz się pierwsze w nocy, w co spoglądasz, to Pismo Święte. Potem idziesz gdzieś tam na spacer czy coś i czasami też się wyciąga telefon, nie? I zamiast tego, żeby to był jednak Pismo Święte, jakby to wyglądało, jaka to by była ogromna zmiana, nie? Więc ta, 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 ta myśl yy, o lodówce to też, nie? Ale jeżeli mówię o karmieniu, tak. <laughs> No genialne, genialne dla mnie, jak dla mnie porównanie, że karmienie się i otwierać tak często jak lodówkę. Brawo, Kasia. Jak tylko, jak, jak tylko będę mógł, to będę wykorzystywał, bo jest genialny tekst. Ale tak, myślę, że to jest to, jest to, czego Pan Bóg właśnie dzisiaj chciał, chciał do nas przekazać. Żebyśmy o tym pamiętali, żebyśmy właśnie nie zapominali o tym karmieniu się i o tym podręczniku życia, który sam dla nas przygotował i jest na wyciągnięcie ręki, bo wierzę, że W każdym domu, nawet jeżeli gdzieś właśnie może nieużywane, to założę się, że w każdym domu Pismo Święte jest. Więc taka myśl na dziś. Zachęcam was, bo zachęcam też również siebie, żeby pamiętać o tym, że nie chcę tylko o tym mówić, ale też chcę dokładnie to robić. Więc tak, tak ta, tym, tym bym się dzisiaj chciał z wami podzielić. I cóż mogę wam życzyć dalej? Życzę wam mm, wspaniałego weekendu. Ja lecę na działkę pomagać. E, no i co? Do zobaczenia, oby, <laughs> oby czym prędzej. Trzymajcie się. Hej, hej, hej.